Siemka, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Alpha. W tym odcinku będziemy sobie robić wyjście od wieży do góry, przy okazji jakieś oświetlenia i tak dalej. Na ten odcinek mam przygotowany Peaceful. Tu oczywiście mi się przepala szkiełko, więc polecimy sobie na szybko po prostu ogarnąć temat. O, tam mi zboże pięknie ładnie urosło. Więc tak, trzeba ogarnąć temat. Tutaj mam jeszcze troszeczkę sporo do roboty. Ja jeszcze bym musiał się zająć jednym moim wynalazkiem. Tak. Teraz. Dobra. Trochę tu chyba inaczej ten most będzie wyglądał. Dobra, więc tak, tutaj sobie zaczniemy takie stone slabową dróżkę. Myślę, że to będzie w miarę fajnie wyglądać. Oczywiście jeszcze miałem jedno takie w planach, grę, coś w stylu Minecrafta mniej więcej. Może troszeczkę inaczej, bardziej taką, jakby to powiedzieć, żywą grę. Chociaż też takim troszeczkę bajecznym klimacie, nie kwadratowym, ale takim bardziej bajecznym. I tak, co ja tutaj jeszcze musiałem zrobić? Ja wiem, bo tu chcę drzwi po prostu. Tak. Tu bym chciał zrobić po prostu szkło. O. Teraz pytanie. Tu bym musiał zrobić po prostu drzwi. I na tym szkle po prostu drzwi tutaj postawić. O, jedne, drugie. Będziemy wyjście po prostu robić. Tak. Tu bym zrobił raz, dwa, raz, dwa, trzy, trzy. Hollender, zapomniałem sobie wziąć schodków z magazynu, więc będę musiał skraftować tutaj schodki. Holender, już zapominam powoli tych craftingów, wiecie? Tak długo craftuję w tym, tak dużo craftuję w tym Minecrafcie, że to jest hit po prostu. Nie no, po prostu taki dzień jakiś. Dzisiaj mam taki zamulony, zalatany. Dzisiaj dopiero przyszedłem do domu, jest godzina 19:03. Praktycznie przyszedłem do domu, mówię, trzeba nagrać Minecrafta.
I tak mówię, też dzisiaj jestem troszeczkę zmęczony. Znaczy trzeba nagrać. No jakbym nie chciał, to bym nie nagrywał, nie? Mam ochotę po prostu nagrać, coś nagrać, coś zrobić tak, żebyście mogli się cieszyć też razem ze mną gierą. Chociaż bardziej ja się chyba z niej cieszę, że po prostu sobie mogę pograć i tak dalej. Ale mówię tak, odcinek z niczego robię, bo też nie miałem, mówię, czasu ostatnio ten. Też musiałem akurat sobie jeszcze i olej w samochodzie zmienić dzisiaj i tak dalej. Mówię, cały czas robota. Ale tak, ja na ten odcinek chcę przygotować specjalnie, jak to się mówi, specjalnie chcę porobić, jak to się mówi, tutaj taką fajną dróżkę. Nie wiem, ile mi tutaj wyjdzie tych płotków. Drewno mam. Zapalary nie mam. Holender. Muszę się wrócić po zapalary, zaraz wracam. Dobra, już jestem, zapalara ogarnięta. Jeszcze sobie drzwi ogarnąłem. O, pięknie, ładnie. Holender, ja wiem, jak to chciałem zrobić. Inaczej, inaczej, inaczej. A teraz te drzwi rozwalić to też będzie troszeczkę dylemat. Ale w ogóle dzisiaj miałem taki dziwny dzień w robocie, taki, nie wiem, jakby to powiedzieć. Strasznie, straszny dzień w robocie miałem. Znaczy straszny, straszny. Głupio to brzmi. Miałem taki dzień w robocie dziwny, ciekawy, że tak powiem. Że chciałem, że w ogóle myślałem w ogóle w pracy, co ja dzisiaj w Minecrafcie zrobię, co ja dzisiaj porobię i tak dalej, nie? Nie sądziłem, że nawet takie dni mnie jeszcze czekają w życiu, gdzie po prostu będę myślał o graniu w grę, pracy jeszcze. Holender, ej, tu może być fajnie, tutaj też bym coś postawił. Tutaj też coś zrobimy, więc tutaj zrobimy taką ścieżkę na tą górę i tam coś zrobimy. Czy ja, cholera, nie mam żwiru? Jasny gwint. Dobra. Porobimy najpierw te moje ulubione moje... Najpierw sobie drzewo spalimy. Znaczy te liście trzeba podpalić. I sobie zrobimy, jak to się mówi? Te moje No kurde, na szybko jeszcze to drzewko trzeba zeciąć. Tak, pięknie, ładnie. O, tu musi zarosnąć w ogóle śniegiem. Ła, śniegiem. Co ja gadam. Tu musi zarosnąć sobie ta trawa, żeby to fajnie wyglądało. Tutaj też bym chciał, że... A nie, tutaj nie. Ale tak, ale tutaj mniej więcej postawimy sobie pierwszą moją pochodnię. O, tak. Teraz będzie hit fenomen. Ja wam pokażę jeszcze raz w ogóle, jak zrobić tą fajną flarę, pochodnię. Musimy zapalić pochodnię latarenki. O, musimy, żeby się nam po prostu nic więcej nie paliło. Jak się pali w ogóle jeden pieniek, to już chyba powtarzałem, jeden pieniek jak się pali z góry tylko w jednym miejscu, to znaczy, że on będzie już płonął wiecznie. Jakoś 20 sekund jak płonie i się nic dookoła nie jara, to znaczy, że on będzie wiecznie płonął. Więc spoko. Tak, teraz. Teraz tak, potrzebujemy dookoła tutaj pięknie dookoła, żeby popostawiać drzwi. I tutaj dirta, tutaj jest dirt. I teraz tak, dwa, coś wcisnąłem, o, coś wcisnąłem, dobra. Teraz tak, żeby było fajnie, żeby to działało, muszę tak zrobić. Łe, no już zrąbałem z tymi drzwiami. Widzicie, to nie jest wcale takie proste. I tak praktycznie będę robił oświetlenie na moim świecie, ze względu na to, że oświetlenie, no że to jest ładne oświetlenie. Bardzo, bardzo ładne. Cholera, najpierw drzwi? Nie, najpierw kaktus. Holender. Zawsze mi się to myli i ja później robię to oświetlenie tak długo. Najpierw kaktus, później drzwi. Kaktus, drzwi. Dobra, i sobie obkopujemy dookoła. O, pięknie, ładnie. I w ten oto sposób się nam powstaje taka fajna latarenka. Teraz to drzewo byśmy musieli wykarczować. Wykarczować byśmy musieli, pięknie, ładnie. Zawsze tam jakieś drewno jest, a i jeszcze zawsze coś dodatkowego, dodatkowe miejsce, nie?
Holender, no tak się zastanawiam, bo tutaj do góry też jest dużo fajnych pomysłów do robienia. Tu na pewno gdzieś farmę śniegu zrobię. Na pewno tam farmę, tam albo tam. Już nie wiem, gdzieś będę musiał zrobić farmę śniegu. Ale tak. Tu będzie takie coś wejście do góry, pod górkę. Dobra. Tu muszę zniszczyć to, sobie podpalimy, żeby mi się wszystko nie zajęło dookoła. Latarenka kolejna będzie tutaj. Tak, teraz tak. Jak tu jest latarenka, tu byśmy chcieli pieniek postawić, to mi jest niepotrzebne w ogóle w ekwipunku. Pochodnie też mi są niepotrzebne. Tak, pieniek, kaktus to i to zamiast kilofa. Dobra. I będę mieć wszystko pod ręką. Nie sądziłem, że to tak w taki sposób dziwny postawię. Holender. Dobra, więc tak, oby mi nie spadło nigdzie to. Specjalnie sobie wziąłem, uszykowałem dwa dirty. A dwa dirty. Co ja też gadam. Jasny gwint. To jest to, jak człowiek jest troszeczkę zmęczony. Nie, że jestem zmęczony po prostu nagrywaniem, tylko jestem po prostu zmęczony po pracy, ale mam mega ochotę grać w Minecrafta. To jest właśnie najgorsze. Tak jak mówiłem, cały dzień, kurczę, cały dzień człowiek o Minecrafcie myślał, cholera, żeby się nie zapalić teraz. I tak te latarenki będziemy robić sobie. Nie, gdzie się polisz? Gdzie się palisz? Tu będzie dobrze. Nie, no już jest git. Już się nigdzie nie powinno więcej zająć. O, dobra, kaktus, kaktus. Teraz drzwi. O, cholera, teraz może być ciekawie. Teraz tak. Kaktus. Tutaj drzwi. Kaktus, drzwi. Dobra, i przede wszystkim trzeba ogarnąć to. Dobra. Myślę, że będzie C. Tutaj oczywiście chciałem ogarnąć taki płotek. Holender. To mi się nie podoba. Chciałem taki płotek ogarnąć, jak wiecie. Jest zawsze w górach gdzieś taki... Nie. Tak nie może być. Ja już wiem, jak ja to chcę zrobić. O. Taki płotek zawsze jest, pamiętacie, nie, możecie skojarzyć z różnych gier, taki płotek jest zawsze przy urwisku z jednej strony. I to bardzo ciekawie wygląda.
Tu jeszcze zrobimy... Nie. Tu zrobimy nie. Tu zrobimy latarenkę. I tu zrobimy latarenkę. Dobra. Tak będzie i jeszcze trzecią zrobimy... I trzecią zrobimy... Nie. Inaczej to musimy postawić. Holender to jest to właśnie moje głupie myślenie. Znaczy głupie myślenie. Moje głupie, nierozważne stawianie byle jak klocków, bo ja mam zawsze tak, robię coś bez planu, a tu postawia, tam postawia, później tu niszczę, tam niszczę. Więc tak. Przede wszystkim tu trzeba postawić. Teraz tu trzeba jednego postawić. I tu. Dobra, więc tak. Cyk, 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 cyk. Trzeba wszystko obudować, elegancko obwarować to. Dobra. Teraz na dodatek. Tu bym musiał mieć ten, tu jest dobrze. Tu, o Holender. I tutaj. No i dobra, i powiedzmy, że tutaj zaczniemy. Znaczy wszędzie postawiam. Tyle, ile się da tego. O, pięknie, ładnie. Tego dirta trzeba zlikwidować stąd. Jeszcze tutaj, pyk. I tak oto w ten sposób robimy piękne, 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 że tak powiem, latarenki. I będzie ich dużo. I one fajnie będą wyglądać tutaj. Holender, nie, nie, nie tak, nie tak. Ten się dobrze zajarał, jako chyba jedyny. Dobra, więc tak, możemy... Jak się spali coś, to się spali, no najwyżej, no trudno. Nie wiem, czemu coś mi zaczęło przycinać. Ogólnie z tym mi się aktualizuje. Holender. Holender, no. Holy O, cholera, dobra, nieważne. Spadło to spadło, trudno się mówi. W ogóle co też jeszcze chciałem mówić? Tak. Jeszcze co chciałem jeszcze obgadać. Bo jeszcze troszeczkę. I też zacznę nagrywać bardzo ciekawą grę survivalową. Nie wiem, czy to już mówiłem, czy nie. Bardzo ciekawa gra. Oczywiście strasznie ciężka jest. Strasznie ciężka jest. Przez chwilę myślałem, że mi, że tak powiem, się dźwięki zbagowały w grze.
Wow. Zabij się. Zabij się. Dobra. Tu kaktus. Holender, no ja się tutaj pozabijam. Dobra, tutaj elegancko, pięknie, ładnie. Tak, też jest survivalowa gra. Niby jest bardzo ciężka. Zagrałem w nią chyba, żeby was nie skłamać, na Steamie chyba 2 godziny czy 3 godziny miałem przegrane w tą grę. Więc chyba 2, 90, 120, chyba 120 minut. Chyba 120 minut. A gra jest po prostu nieziemska. Jak na TT. Ogólnie niby jest strasznie trudna, chociaż ja może przez to, że grałem na poziomie łatwym, okazała się być dla mnie w miarę łatwa. Ale będę grał na trudniejszym poziomie, więc też może być ciekawie, może być śmiesznie. Tak, jeszcze co ja bym potrzebował? Jeszcze co bym potrzebował? Żwir, więc się widzimy, jak żwir, ze żwirem wrócę, o. W ten sposób zgubiłem słowo. O kurde, palą się zwierzaczki. No, pozabijajcie się, no tak, brawo. Ej, ty owca, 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 popatrz się na mnie, spójrz się na mnie, spójrz się na mnie. Spadaj. No spadaj. O, poleciała. Się zabiła, więc tak, my sobie zrobimy ścieżkę żwirową. Jakby nie inaczej. Ścieżki żwirowe zawsze w Minecrafcie budziły we mnie taki podziw wykorzystania w jakiś bardzo ciekawy sposób żwiru. Tak, tutaj będziemy musieli... Nie, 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 nie. Gdzie drewnem? Tu będziemy musieli sobie tak zabudować. O. I tu jeszcze w ten sposób. O. Coś w tym stylu. Dobra, pięknie, ładnie. I tutaj sobie żwirek będziemy wysypywać. Pięknie to wygląda, naprawdę. O. I tutaj, no niestety, no nie ma możliwości zrobić czegoś innego niż kamienne schodki ewentualnie, o. Też będziemy musieli zrobić w ten sposób. Tutaj na chwilę bym sobie pochodnie położył chociażby, żeby mi tą trawą zarosło. No i co? No i tu będzie jedno odbicie w tą stronę. I w tą stronę będzie odbicie.
I tak będzie, i tak oto będzie się prezentować też, jakby to powiedzieć, fajna, fajna dróżka. Bardzo fajna dróżka, myślę. Dobra, mniej więcej tak może być. Nie no i to spoko wygląda, nie? Czy jeszcze tutaj zrobić tą pochodnię? Tutaj jeszcze zrobię, wiecie co, jedną taką pochodyjkę. Pochodnię. Gdzie ja miałem crafting? Crafting gdzieś w ogóle miałem. Ja ten crafting mogę tu gdzieś zostawić w razie W. Tak, żebym o nim nie zapomniał. Tak, żebym o nim nie zapomniał. A żeby gdzieś tu był. No ja niech se tutaj leży na przykład. I sobie zbudujemy płotek jeden. Miało być dwa. Dobra, i tutaj będzie sobie jeszcze jedna pochodnia. Więc tak, tak. I teraz trzeba cały mój sprzęt uszykować. Pyk, pyk. W ogóle nie wiem czemu. Coś mi, kurczę, zaczęło przycinać Minecrafta. Tu, tu, dobra. I tutaj będzie dwa razy piasek. Raz, dwa. Teraz jeszcze tak, dirta. Już dirta nie potrzebujemy. Pyk, to. Tego nie potrzebujemy. Tutaj żwir to, pochodnia, pyk. Żeby to się nic nie zajerało, musimy chwilę poczekać. Tak mniej więcej z 20 sekund. Myślę, że jest dobrze. Myślę, że jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Jest bardzo dobrze. Wszystko działa jak należy. O cholernder. Tak, tak, tak. Teraz tu, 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 tu. I dobra, i zgarniamy, po prostu zbijamy dirta. I mamy kolejną fajną pochodnię. Nie no, ale to naprawdę ślicznie wyglądają te pochodnie, nie? Teraz jak mi się o nich przypomniało, ja będę nimi spamował. Po prostu, bo przechodzimy sobie tak w środku zimy, fajnie pochodnie grzeją. Coś pięknego po prostu. Tu na to nie pada? Na to pada? Pada na to śnieg. O, więc tutaj zrobimy taki myk. O. I będzie się ogrzewać, żeby ten crafting był widoczny. Dobra, dobra. Więc tak. Jeszcze w ogóle się chciałem zapytać, czy byście chcieli coś takiego jak pokój chwały z wersji, że tak powiem, znaczy pokój chwały, może inaczej to nazwę, pokój widzów, gdzie bym wpisał wasze niki, jakbyście tam chcieli, tak jak było to w przypadku wersji beta. Oczywiście musimy iść książkę przeczytać. No i pyk.
Nie no, zarąbista sprawa, ta biblioteka mi się podoba. Git. Dobra, nic, więc dajcie tam znać, czy byście to chcieli. Ja jeszcze troszeczkę wyjdę. Coś tu się zarżnęło. Dobra. Dajcie mi znać, czy byście chcieli coś takiego. Ja jeszcze idę na most zobaczyć. Też nowa gierka wejdzie w życie, jeszcze nie wiem dokładnie kiedy, ale nie no, widać, mega ta pochodnia jest. Tak, nie no, cudnie te pochodnie tam wyglądają. Jeszcze z tej strony będzie to wyglądać przepięknie. Dobra, nieważne. Stamtąd chyba też nie będzie, nie, stamtąd by było widać. Dobra, wejdziemy jeszcze tam. Gdzie ja mam dirta? Gdzie ja mam dirta? Musimy się podsadzić. Dobra. Tu też muszę w ogóle <laughs> jakoś zrobić to wejście. O. Nie, no nie, stąd gorzej widać. Stąd najlepiej widać. O, jak to pięknie wygląda. Dobra, i na tym tle będziemy zakończać odcinek, więc tam dajcie znać, co i jak, jeżeli chodzi o ten pokój ników. Czy pokój widzów, coś w tym stylu. I do zobaczenia w następnym odcinku. No i cześć.